Od zawsze byliśmy, jesteśmy, będziemy zjednoczeni zawsze. To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie.
Siemanko, a my dziś po raz kolejny jesteśmy w hurtowni fajerwerek AS w Gorzowie Wielkopolskim i specjalnie dla Was
Zaprezentuję Wam kilka ciekawych materiałów wybuchowych, bo już niedługo Sylwester.
pozdro! <laughs> Co tam przewracasz? Co przewracasz?
Werwa. Firestorm. Wyrzutnie.
Czyli to będziemy wysadzać w powietrze, znaczy będziemy 49 strzałów, tak?
Już niedługo.
I werwa. Takie logo podobne jak do Goplany, nie?
61 strzałów. Do wedla bardziej.
Wedla, no. A tu ile jest strzałów, mówisz?
61.
Ty, a ja nie wiem, czy to nie jest... Ja chyba pierwszy raz w życiu coś takiego będę wysadzał. No, generalnie <clears throat> jesteśmy w hurtowni. W ogóle asortyment jest przekozacki, więc śmiało się ładujcie na stronę sklepu. Na pewno będziecie mieli link w opisie. I róbcie zakupki, bo macie mało, mało czasu. No i generalnie na pewno teraz jesteście przy kolacji wigilijnej, więc zdrowych, wesołych świąt. Siemano, jesteśmy z Łukaszem po raz kolejny. Generalnie pada deszcz.
Pada deszcz.
<laughs> No, lipa z tym deszczem, no ale myślę, że damy radę. Mamy pierwsza na odstrzał idzie wyrzutnia Werwa. Doszliśmy do tego, że są tutaj dwa ląty.
Zamówiliśmy.
Jeden jest rezerwowy, nie? Więc jakby coś się wydarzyło, mamy drugi ląd. No i co? No i na samą górę wbijamy, tak?
Idziemy.
Za chwilę będziemy u góry. Pozdro. Dobra, okej. Trochę nas słabo widać, bo deszcz pada i ciemno jest. Ale co? <laughs> Odbezpieczamy.
Odbezpieczam.
Oczywiście serdeczne podziękowania dla hurtowni AS w Gorzowie za to, że zasponsorowali nas, dali nam mnóstwo materiału, więc no mamy co robić. Dziękuję bardzo. No i piona! Piona, piona. Łukasz będzie naszym tym pirotechnikiem. Cykasz się coś trochę, czy nie? Nic się nie cykasz?
Czego mam się cykać?
No nie wiem, ja się tam zawsze cykam. I uciekamy tam, nie?
Ja pierdolę, będzie duży buch.
<laughs> Co?
Nie wiem. Na bogato to musi być ładnie, nie?
To jest. O, pierwsze komplikacje.
Słaby ogień, muszę zapalniczkę zmienić. Czekaj. Jak nie, to zapalniczkę zaraz zmienię.
O! O! Nie, nie, uciekajcie, <laughs> uciekajcie. Dobra, poszło. Wow, wow, wow.
Wow! <laughs> Jak tam? Jak ci się podobało?
Niezłe, niezłe.
Kur... Ale żeśmy zrobili pokaz fajerwerek. No masakra. Kot, nie? Ej, kupuję to, nie?
Miejscowa spalona, spadamy.
<laughs> Spadamy? Dobra. Do zobaczenia później. Pozdro. Ważną rzeczą jeszcze to jest to, aby po sobie posprzątać. Więc wyrzucamy do śmietniczka. O kurde. <laughs> Dobra. Jesteśmy na drugiej miejscówce. Teraz mamy wyrzutnię ukośną. Taka ukośna, czyli na boki też. O.
49 strzałów. 60 metrów wysokości. Zobaczymy.
Dobra, tam jest Łukasz, gdzie jest światełko. Ja się cofnąłem, żebyśmy mieli lepszy widok na fajerwerki. Pamiętajcie o bezpieczeństwu, żeby oddalić się na odpowiednią odległość. Kosmos. <laughs> Wesoły świąt. Dobre, co? Podobało ci się?
Pięknie.
Pięknie.
Tęcza nawet widać, zobacz.
<laughs> Dym zaraz zniknie. Tam chłopaki krzyczeli do nas wesołych świąt. Z samochodu. Dobra, no to co?
Miło było.
Miło było.
Uciekają, zobacz. My też chyba, co zaraz chwilę.
No, zwijamy. Także dziękujemy. Do tego materiału jeszcze dokleję pokaz wyrzutni, którą dzisiaj zrobiła cała hurtownia, cały zespół. O wiele większą odpalili i efektowniej to wyglądało. Więc teraz oglądajcie materiał, który nagrałem właśnie z hurtownią.
Lufy, żeby wyrywać ląd, to też trzeba.
Mieć parę w łapach.
Musi napracować trochę.
Czekaj, czekaj.
Tak.
Trzymaj.
<laughs> Masakra. No, a wy zostawcie łapkę na kanale, subskrypcję oczywiście i wbijajcie na stronę hurtowni AS, bo macie mało czasu, a już za chwilę jest Sylwester. Pozdro! Winny Live!
Od zawsze byliśmy, jesteśmy, będziemy zjednoczeni zawsze. To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie, co? To moi ludzie, co? Co? To moi ludzie.